Cześć, siemanko, z tej strony NoWuS. W dzisiejszym odcinku będzie Q and A z, ym, znaczy na, na osiemset pięćdziesiąt subskrypcji. Proszę do subskrybowania kanału i lajkowania. Bez przedłużenia zapraszam do odcinka. Kuba Siwa sześć pięć pyta, co się stanie, jak bierzesz subów i, i będziesz nagrywać i pokażesz twarz, choć ja widziałem. No tak. Będę, będę nagrywał i pokażę na pięć ka subskrypcji twarz. Piotr X pyta, kiedy będzie, jaki będzie jakiś challenge Fortnite albo Real. Z Fortnite'a pewnie będzie, a tak to nie, nie będzie. Znaczy pewnie będzie, ale kiedyś. Nef, Nef Pingwin X Z pyta, kiedy zabierzesz Kubę moda? Na tą chwilę nigdy. Flashdeck pyta, i, ile masz lat? jedenaście i pół. Lubisz placki? No lubię. trzy. Będzie konkurs na tysiąc subskrypcji? Pewnie będzie. Jak, ma, jak masz na imię? Piotr. Mm, lubisz ananasy? No tak w miarę, ale tak lubię trochę. No, to nie, lubię. Kiedy będzie piosenka? No, no tysiąc subskrypcji moim kolegom. Dlaczego masz nazwę NoWuS? Bo moi koledzy mi myśleli w pierwszej klasie, no i tak przyjęło. Lubisz Brawl Stars? No lubię. Yy, czy będzie więcej odcinków? Pewnie będzie. Kiedy pokażesz was na pięć ka? Yy, no po to się pozdrawiam. Adrian Pytoń pyta, kiedy będzie piosenka i kiedy będzie coś innego niż Fortnite? Piosenka będzie na tysiąc subskrypcji, a na, na tą chwilę nie będzie nic innego niż Fortnite, bo Fortnite mi się podoba. Znaczy może być Minecraft, ale... N R G Koza pyta, wypromujesz? Jak będzie jakaś chwila, to ciebie pierwszy wypromuję. Jak będzie jakiś odcinek z promowania. O! Tomasz Wygonowski pyta, odrobiłeś zadanie do Liburusa? X D pozdro, też cię pozdrawiam i zrobiłem. Czy lubisz Minecraft? Mów mi Marian pyta, lu-, lubisz Minecraft? Lubię. Bloody y, Podłoga ty pyta, jaki masz sprzęt? Telefon, komputer, czy dasz mi jakieś promo? Dam ci jakieś promo. Schaboły z frytkami, no i też ci życzę powodzenia. No, no i w tym odcinku to na tyle, bo jakoś dużo tych pytań nie było. No, ale odcinek spoko wyszedł, to myślę. No, siema.